Dzisiaj, dzieciaki, będzie się działo. Przygotujemy beef hammer z rasy Choco Ayrshire. Pipmaster robił to w ceramicznym grillu, a ja Ci pokażę, jak zrobić to w domu w piekarniku. Ta część nazywa się Beef Hammer. Waży niecałe 3 kg i w zasadzie jest to ossobuco w całości. A Choco dlatego, że krowy przez ostatnie 3 miesiące są dokarmiane ziarnami kakaowca i to mięso naprawdę ma taki posmak. Najpierw zdejmij z mięsa tę twardą błonę i ładnie je oczyść. Od razu uprzedzam, że jest z tym sporo roboty i że to nie jest tanie. Więc jeśli masz z tym jakikolwiek problem, idź sobie na patelnię wysuszyć filety z kurczaka, które były w promocji w Penny i daj mi spokój. Oczyszczony młotek należy położyć na przygotowanej strunie. Ładnie to zwiąż, bo będzie się piekło długo i do miękkości, więc żeby ci się nie rozpadło. Żeby przyprawy dobrze trzymały się mięsa, posmaruj je musztardą. Jeśli na przykład masz alergię, możesz użyć oleju. To naprawdę duży kawałek mięsa, więc nie bój się porządnie posolić i popieprzyć. Ja zaczynam tylko od soli i pieprzu, a potem gotuję do tego taki sosik. Ale już na początku możesz przyprawić to według własnego gustu. Zawiń to cudo w folię aluminiową i zostaw na co najmniej 24 godziny, a potem włóż na 7 godzin do piekarnika nagrzanego do 120 stopni. W trakcie pieczenia przygotujesz sosik. Na kawałku masła wrzuć 2 łyżki brązowego cukru i pozwól mu się skarmelizować. Następnie podsmaż łyżkę koncentratu pomidorowego, ćwierć łyżeczki chipotle, pół łyżeczki suszonego czosnku i lekko wszystko zamieszaj. Potem do rondelka wlej około 2 łyżek octu balsamicznego. Pozwól mu się gotować przez około 2 do 3 minut i kontynuuj, dodając łyżkę sosu sojowego. Przyda się trochę alkoholu. Czy użyjesz białego wina jak ja, piwa, czy może wódki, zostawiam już to tobie. W każdym razie alkohol musi odparować, a na końcu sos powinien tak oblepiać łyżkę. Po 7 godzinach wyjmij mięso z piekarnika i spójrz. Szpik w tej kości normalnie się gotuje. Ostrożnie rozwiń folię aluminiową, żeby się nie poparzyć, a mięso przełóż na nową. I szczerze mówiąc, będziesz w stanie go oszukać smrodem, który w międzyczasie przygotujesz. Porządnie to zawiń. Nałóż na górę tę czapeczkę, żeby dobrze uszczelnić i żeby para nie uciekała. W piekarniku przekręć pokrętło w prawo na 160 i piecz kolejne 4 godziny. Sos zostaw do ostygnięcia i przelej go do miseczki. Użyjesz go do dowolnego sosu. 4-5 łyżek użyj do tego sosu i lekko go zredukuj. Po 4 godzinach zdejmij tej piękności spódniczkę aż do kostek, teraz będzie się opalać już odkryta. Porządnie posmaruj ją tym zredukowanym sosem i jeszcze godzinkę opalania w piekarniku. Jeśli użyjesz termometru do mięsa, temperatura docelowa powinna wynosić około 95-6 stopni. Ja skończyłem na 92, bo dzieciaki już wyły z głodu, a za pół godziny zaczynał się półfinał Mistrzostw Świata. Nie było czasu do stracenia. Domowe frytki, trochę sosu, sól maldońska i to danie może być ozdobą każdej recepcji Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ślinka mi cieknie, a przecież już to zjadłem i tylko to komentuję. No to cześć.